Każdy może dziś do Jezusa przyjść, każdy może dziś do Jezusa przyjść, każdy może dziś do Jezusa przyjść, On nie odrzuci cię. Każdy może dziś do Jezusa przyjść, każdy może dziś do Jezusa przyjść, każdy może dziś do Jezusa przyjść, On nie odrzuci cię. Jezus, Jezus, Jezus leczy chore serca. Jezus, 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 leczy chore serca. Jezus, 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 Jezus leczy chore serca, On pomoże ci. I ty możesz dziś do Jezusa przyjść, i ty możesz dziś do Jezusa przyjść, i ty możesz dziś do Jezusa przyjść, On nie odrzuci cię.
Na pewno
I ty możesz dziś do Jezusa przyjść, i ty możesz dziś do Jezusa przyjść, i ty możesz dziś do Jezusa przyjść, On nie odrzuci cię.
Na pewno
Jezus, Jezus, leczy chore serca.
Jezus, Jezus
Jezus, Jezus, leczy chore serca.
Jezus, Jezus
Jezus, Jezus, leczy chore serca, On pomoże ci.
Jezus, Jezus
Każdy może dziś do Jezusa przyjść, każdy może dziś do Jezusa przyjść, każdy może dziś do Jezusa przyjść, On nie odrzuci cię.
Na pewno
Każdy może dziś do Jezusa przyjść, każdy może dziś do Jezusa przyjść, każdy może dziś do Jezusa przyjść,
Na pewno On nie odrzuci cię.
Jezus, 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 leczy chore serca.
Jezus, Jezus
Jezus, Jezus, leczy chore serca.
Jezus, Jezus
Jezus, Jezus, leczy chore serca,
Jezus, Jezus On pomoże ci.
Dzięki Jezu, drogi Jezu, dzięki Ci, że
O, dzięki Ci, kochasz mnie.
Dzięki Jezu, drogi Jezu, dzięki Ci, że kochasz mnie.
O, dzięki Ci,
Tam na Golgocie umarłeś za mnie. Dzięki Ci,
O, dzięki Ci, że kochasz mnie.
Tam na Golgocie umarłeś za mnie. Dzięki Ci, że kochasz mnie.
O, dzięki Ci,
Zmartwychwstałeś, zmartwychwstałeś, Dzięki Ci, że kochasz mnie.
Halleluja, halleluja. O, dzięki Ci,
Zmartwychwstałeś, żyjesz we mnie. Dzięki Ci, Halleluja,
o, dzięki Ci, że kochasz mnie.
Halleluja, o halleluja, Dzięki Ci, że kochasz mnie.
Halleluja, halleluja. O, dzięki Ci,
O alleluja, alleluja.
Dzięki Ci, o, dzięki Ci, że kochasz mnie.
Dzięki Jezu, drogi Jezu,
Jezu, dzięki Ci, o, dzięki Ci,
że kochasz mnie. Dzięki Jezu, drogi Jezu,
dzięki Ci, o, dzięki Ci,
że kochasz mnie. Tam na Golgocie, tam na Golgocie umarłeś za mnie.
Dzięki Ci, o, dzięki Ci, że kochasz mnie.
Tam na Golgocie umarłeś za mnie. Dzięki Ci, że kochasz mnie.
O, dzięki Ci,
Zmartwychwstałeś, żyjesz we mnie.
Halleluja, Halleluja.
Dzięki Ci, że kochasz mnie.
O, dzięki Ci,
Zmartwychwstałeś, żyjesz we mnie. Dzięki Ci, że kochasz mnie.
O, dzięki Ci,
O alleluja, alleluja, Dzięki Ci,
halleluja, halleluja. O, dzięki Ci, że kochasz mnie.
Alleluja, alleluja, alleluja. Dzięki Ci, że kochasz mnie.
O, dzięki Ci,
Alleluja, o alleluja, alleluja, Dzięki Ci, że kochasz mnie.
halleluja, halleluja. O, dzięki Ci,
Alleluja, alleluja. Dzięki Ci,
O, dzięki Ci, że kochasz mnie. Jezus kocha Cię. Jezus kocha Ciebie. Amen.
Chwała Bogu, witam wszystkich, którzy mnie słuchają, którzy nas słuchają. Ewangelia została już tutaj opowiedziana w tych pieśniach, ale ja chciałbym przeczytać z Ewangelii Świętego Łukasza słowa, które mówią o Panu Jezusie Chrystusie. To jest Ewangelia Świętego Łukasza, 4 rozdział. Każdy, kto mnie słucha, kto chodzi do kościoła, to również słucha Słowa Bożego. I to, co ja będę czytał, to nie jest napisane przeze mnie, tylko przez ewangelistę Łukasza. I przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował, i wszedł według zwyczaju swego w dzień sabatu do synagogi i powstał, aby czytać. I podano mu księgę proroka Izajasza, a otworzywszy księgę, natrafił na miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański nade mną, przeto namaścił mnie, abym zwiastował ubogim dobrą nowinę. Posłał mnie, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, a ślepym przejrzenie, abym uciśnionych wypuścił na wolność, abym zwiastował miłościwy rok Pana. Po to przede wszystkim przyszedł Pan Jezus, tak jak Słowo Boże tutaj mówi, że Bóg go posłał, aby zwiastował ubogim dobrą nowinę. I to nie ubogim dosłownie w znaczeniu fizycznym, bo każdy człowiek przed Bogiem, można powiedzieć, jest takim ubogim. Bo Słowo Boże mówi, że nie jesteśmy w stanie przed Bogiem wykupić się sami z naszych grzechów. Po to został właśnie posłany Pan Jezus Chrystus. Po to, żeby ogłosić jeńcom wyzwolenie, czyli tym, którzy są związani w swoim życiu przez jakieś problemy, jakieś nałogi, aby ogłosić ślepym przejrzenie, abym uciśnionych wypuścił na wolność. Po to przyszedł Pan Jezus, żeby dać nam wolność od naszego grzesznego życia. Tutaj było śpiewane w jednej pieśni, że każdy może dziś do Jezusa przyjść, że Jezus leczy chore serca i to jest prawdą. Ale jest taka zasada. Tak jak wtedy, gdy jesteśmy chorzy w naszym ciele, rejestrujemy się, idziemy do jakiejś tam przychodni, idziemy na izbę przyjęć do szpitala i musimy coś ze swojej strony zrobić. Podobnie jest, jeśli chodzi o nasze problemy osobiste, takie duchowe, takie wewnętrzne. My również musimy z tym przyjść do jakiegoś lekarza. Zazwyczaj, gdy człowiek ma jakieś problemy, no to idzie do lekarza. Jeżeli nie są to problemy związane z jego ciałem, tylko z jego duszą, z jego umysłem. Idzie do psychologa, do psychiatry i też musi swoje, że tak powiem w cudzysłowie, odstać. Do Pana Jezusa Nie trzeba czekać w kolejce. Słowo Boże mówi, że On jest Bogiem, który nas widzi, który nas słyszy. Ewangelia Świętego Jana mówi, że Jezus znał to, co było w sercu człowieka, znał myśli ludzkie. Ale tak jak powiedziałem, wtedy, gdy jesteśmy chorzy w naszym ciele czy w naszej duszy, idziemy do lekarza, rejestrujemy się. Tak podobnie jest z przyjściem do Boga, z otrzymaniem pomocy od Pana Jezusa, tak jak otrzymujemy pomoc od lekarza tutaj na ziemi, żeby otrzymać pomoc od Pana Jezusa, który może nas uleczyć w naszych duszach, w naszych sercach. Każdy z nas indywidualnie musi przyjść i powiedzieć, co mu dolega. Musi z tym się zwrócić do Jezusa Chrystusa, bo Pan Jezus w Ewangelii Świętego Jana powiedział sam o sobie: ja jestem droga i prawda i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca jak tylko przeze mnie. A więc zachęcam każdego, kto nas dzisiaj tutaj słucha, jeżeli ktoś ma jakieś problemy w swoim sercu, problemy, z którymi sam się boryka, może myśli, że nikt nie jest w stanie go zrozumieć, to Bóg jest w stanie każdego człowieka zrozumieć. Bo Słowo Boże mówi jeszcze o Panu Jezusie, że On doświadczył wszystkiego z wyjątkiem grzechu. Jezus znajdował się w różnych sytuacjach, dlatego On może nam pomóc, bo jeżeli wierzymy w Jezusa jako Boga, jako Pana i Zbawiciela, to musimy wiedzieć, że On jest Bogiem wszechmogącym, jest Bogiem wszechmocnym. A jeśli jest Bogiem wszechmocnym, to On może zaradzić nam na nasze problemy. My, jako ludzie, nie jesteśmy w stanie czasami zrozumieć jedni drugich, bo nie jesteśmy, bo jesteśmy ludźmi, jesteśmy stworzeniami, jesteśmy, że tak powiem, ludźmi ograniczonymi w naszych możliwościach, w naszej wiedzy, w naszym zrozumieniu. Ale Pan Jezus jest Bogiem wszechmogącym, On jest nieograniczony. Także zachęcam każdego człowieka, który dzisiaj tutaj jest, kto nas słyszy, żeby zwrócił się w swoim sercu do Pana Jezusa Chrystusa. A Pan Jezus powiedział jeszcze takie słowa, że kto do mnie przychodzi, wszystkich, którzy do mnie przyjdą, nie wyrzucę. Także życzę wszystkim, żeby każdy, kto ma jakiekolwiek problemy, zwrócił się z tym do Boga Ojca w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, bo On jest jedynym Bogiem, On jest jedyną drogą, prawdą i życiem. On za nas umarł. Niedawno obchodziliśmy, jeszcze dodam do tego, święto Zmartwychwstania, święta Wielkiej Nocy. I my wierzymy, że Pan Jezus umarł, ale także zmartwychwstał. Bo jeżeli by Jezus nie zmartwychwstał, to w ogóle po co jest wiara w Pana Jezusa Chrystusa? Po co jest nasza wiara jako ludzi żyjących w chrześcijańskim kraju? Jeśli nie wierzymy, że Jezus Chrystus zmartwychwstał, to daremna jest nasza wiara. Tak apostoł Paweł napisał w liście do Koryntian. Ale jeżeli wierzymy, że Bóg jest, że Jezus Chrystus żyje, że Jezus zmartwychwstał, to On może nam pomóc. Amen.
Błogosławię Cię, kiedy ziemia wydaje plon, gdy obfitość, Panie, zlewasz swą. Błogosławię Cię. Błogosławię Cię, gdy pustynia w krąg otacza mnie, choćby przez pustkowie szedł. Błogosławię Cię. Za Twą łaskę, którą zsyłasz, ja chwalę Cię. Choćby ciemność mnie przykryła, ja powiem, że Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię Cię, błogosławię, Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię święte imię Twe, Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię Cię, błogosławię, Panie, błogosławię.